Czy czujecie się czasami jak jedyna osoba w waszej firmie, która naprawdę wie, jak coś zrobić? No dobrze, zaczniemy od kilku pytań szczerości i chcę, żebyście teraz podczas tego słuchania odpowiedzieli sobie właśnie na te pytania i w miarę możliwości jak najszczerzej. Pytanie pierwsze. Gdy ktoś z waszego zespołu przygotowuje prezentację, raport lub robi jakieś zadanie, A. Czytacie to, dajecie feedback i wysyłacie dalej. B. Czytacie, robicie kilka poprawek i wysyłacie. Czy C. Czytacie i praktycznie przepisujecie to od nowa. Pytanie drugie. Kiedy pracownik przygotowuje maila do ważnego klienta, wasza pierwsza myśl to sprawdzę to i wyślę, muszę to przeczytać, zanim pójdzie. O nie, co jeśli napiszę coś nie tak? Pytanie trzecie. Gdy delegujecie zadania, jak często zdarza wam się, że dzwonicie z pytaniem, jak tam wam idzie? Chociaż raz na dzień. Prosicie o pokazanie postępów na każdym etapie i w końcu mówicie, daj, ja to skończę sam. I pytanie czwarte. Ile razy w ostatnim tygodniu pomyśleliście lub po prostu powiedzieliście sobie w głowie, łatwiej będzie, jak zrobię to sam. I teraz najważniejsze pytanie. Czy czujecie się czasami jak jedyna osoba w waszej firmie, która naprawdę wie, jak coś zrobić? Jeśli tak, no to nie wasi pracownicy mają problem, chociaż można to tak nazwać, że mają z wami problem, ale to wy macie problem z samym sobą, tak?